Siema widzowie, dzisiaj Wam pokazuję, co przygotowałam dla koleżanki do paczki. Najpierw mamy takie naklejki kotków, jest tu też Pusin. Okej, następnie to jest saszetka niespodzianka, nie mogę jej pokazać. Cyjanik, taki gniotek. ASMR. Okej, i obrazek. Okej. I mam tu już przygotowane, nie wiem, gdzie to jest. O, tu mam. W to włożę niektóre rzeczy. Okej, to jest otwarte, tak, to jest otwarte. Dobra, schowamy tam najpierw cyjana. Dobra, mamy cyjana już. Wy zaczekajcie, ja tu poukładam. Okej, mamy to. To są naklejki, cyjan i ta sekretna paczka. Teraz to będziemy zapiąć. Okej, zapinaliśmy. I to dodać to, okej. Spoko widzowie. To pa!